Czy kiedykolwiek leżałeś w łóżku w środku nocy, nie mogąc zasnąć, czując ciężar całego dnia na swoich ramionach? Może martwisz się, czujesz się samotny lub po prostu nie potrafisz znaleźć spokoju? Dziś odkryjesz 5 potężnych deklaracji, które zmienią twoje noce na zawsze. 5 rzeczy, które musisz powiedzieć Duchowi Świętemu przed snem, aby otrzymać głębokie wypoczywanie, ochronę boską i przywrócenie duszy. To nie jest zwykła lista modlitw. To jest przepis na przywrócenie wiary, leczenie ran, które nikt nie widzi i otwarcie bram dla działania Boga w ciszy nocy. Zaczynamy teraz. Rozumiem dokładnie, co czujesz. Ja też byłem tam. Wiele nocy, kiedy lęk i niepokój kradziały mi spokój snu, kiedy wydawało się, że moje modlitwy zawisają w pustej przestrzeni. Ale wtedy odkryłem coś, co zmieniło wszystko. Prosty sposób, aby pozwolić Duchowi Świętemu działać w nocy, w momencie, kiedy jesteśmy najsłabsi, ale również najbliżej Boga. Czy wiesz, że Biblia mówi nam w psalmach, że Bóg czuwa nad nami w nocy? Słowa „będzie ze mną i w nocy” nie są przypadkowe. Noc jest czasem, kiedy nasze mury opadają, kiedy pretensje i codzienne zajęcia znikają, kiedy jesteśmy gotowi naprawdę słuchać, kiedy jesteśmy gotowi zmieniać się. Polacy, którzy są teraz starsi, znacie to uczucie. To pokolenie, które przeszło przez tyle cierpienia, przez lata walki, przez chwile, kiedy wydawało się, że Bóg jest daleko. Wiele z was pamiętało czasy, kiedy modlitwa była jedyną bronią, jedyną nadzieją i ta nadzieja nigdy wam nie zawiodła. Teraz, w tym momencie waszego życia, w tym etapie, gdzie już widzieliście tyle, doświadczyliście tyle, ta wiedza o 5 deklaracjach dla Ducha Świętego ma jeszcze większą moc. Bo wiecie, co to znaczy stracić, czego szukać i jak głęboko potrzebuje duszy tego kontaktu z Bogiem. Pierwsza rzecz, którą musisz powiedzieć Duchowi Świętemu przed snem, jest taka. Duchu Święty, podaję Ci każde słowo, każdą akcję, każdą rozmowę dzisiejszego dnia. Nie niosę już tego ciężaru. Biorę to wszystko, każdą chwilę radości i każdą chwilę bólu i składam je w Twoje ręce. Rozumiesz znaczenie tej deklaracji? Kiedy opuszczasz dzień, oddajesz go Bogu. Nie wracasz do niego w myślach, nie mastagujesz się strachem lub żalem. Ty dosłownie wypuszczasz to. Jest to jak otwarcie drzwi na oścież i pozwolenie wiatrowi wyjść wszystko, co jest brudne, zmęczające, pęknięte. Ten gest ma niesamowitą moc, ponieważ Duch Święty nie może działać tam, gdzie trzymasz kontrolę. Nie może leczać tam, gdzie trzymasz blokadę. Ale kiedy oddajesz, kiedy naprawdę, szczerze oddajesz, wtedy coś się otwiera. Wtedy dzieje się uzdrawianie. Pamiętaj, że wiele osób nosi cały dzień na swoich ramionach. Rozmawiają w pracy, rozmawiają w domu, rozmawiają sami ze sobą, ale nigdy naprawdę nie oddają.
I noce stają się bolesne, ciało się buli, umysł się kręci, dusza płacze. Ale kiedy powiesz te słowa, kiedy rzeczywiście oddasz dzień Duchowi Świętemu, czujesz to. Czujesz, jak napięcie opuszcza twoje ciało. Czujesz, jak jego spokój wchodzi na miejsce strachu. To jest pierwsza rzecz. Druga deklaracja to: Duchu Święty, odsłoń we mnie wszelkie rany, które ukrywam przed sobą i od innych. Przylecz to, co jest pęknięte we mnie. Ukaż mi prawdę o tym, kim jestem w Tobie. O, jak ta deklaracja jest ważna. Wiecie, Polacy, co robią Polacy? Ukrywamy, jesteśmy silni, jesteśmy niezawodni, nosimy, cierplimy. Ale ile razy ta siła jest naprawdę zamrozieniem? Ile razy ta niezawodność to tylko zaparcie się bólu? Wszyscy wiemy kogoś, kto przez 20 lat nie rozprawiał o tragedii, która zmieniła jego życie. Wszyscy wiemy kogoś, kto uśmiecha się na zewnątrz, ale płacze w nocy. Wszyscy znamy się nawzajem w ten sposób, bo wszyscy to robimy. Ale Duch Święty chce uzdrawiać to naprawdę. Chce przynieść świetle do każdej ukrytej wnęki, do każdego kąta, do którego się boisz spojrzeć. I to może się stać tylko w nocy, w ciszy, w mocy tej deklaracji. Kiedy powiesz do Ducha Świętego, ukaż mi to, co jest pęknięte, najpierw będzie nudnie, będą wspomnienia, które powrócą, będą uczucia, które będą bolące, ale wtedy, o wtedy, będzie przyleczenie, będzie zrozumienie, będzie przebaczenie, które myślałeś, że jest niemożliwe. Trzecia deklaracja, którą musisz powiedzieć, to: Duchu Święty, osłoń moją rodzinę, mój dom, moją pracę swoją boską ochroną w nocy. Umieść straż wokół nas, zabezpiecz nas przed złem, które chce nas złapać. W Polsce, zwłaszcza dla osób powyżej 40-50 lat, obawa o rodzinę jest czymś głębokim. To pokolenie, które walczyło, które widziało wojny, które zna cenę strachu. I teraz, kiedy mają wnuków, kiedy myślą o przyszłości, obawa jest real. Grzechy pokolenia, obecne zagrożenia, złe wpływy, ale kiedy oddajesz tę obawę Duchowi Świętemu, kiedy prosisz o Jego ochronę, dzieje się coś. Modlitwa rodziny zmienia się, dom zmienia się, energia domu zmienia się. Mój Boże, zmienia się wszystko. I to nie jest przypuszczalnik, to jest rzeczywistość. Wiele rodzin odkryło to. Kiedy zamiast lęku nosiłem modlitwę ochrony, moja rodzina zaczęła doświadczać więcej harmonii, mniej chorób, mniej tragedii. To nie jest zbieg okoliczności. Teraz, na tym etapie przejściowego artykułu chcę powiedzieć Ci coś ważne. Jeśli jesteś tutaj, w tym kanale, to dlatego, że ta duchowa cząstka Ciebie szuka czegoś prawdziwego. Szuka czegoś ma znaczenie. Szuka połączenia z Bogiem, który nigdy Cię nie opuścił. Mam dla Ciebie prośbę. Jeśli czujesz, że to wideo tocza się do serca, naciśnij ten przycisk polubień teraz. Pozwól kanalowi wiedzieć, że te słowa mają znaczenie. I jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, to moment. Zasubskrybuj ten kanał, bo będzie tu więcej tego.
Będzie tu więcej głębi, więcej uzdrawiania, więcej Ducha Świętego w twoje noce. Dziękuję, że tu jesteś. Teraz wracajmy do trzeciej deklaracji. Obawa o rodzinę jest naturalna, ale kiedy zamieniasz tę obawę w modlitwę, kiedy przekazujesz każdą troską Duchowi Świętemu, osiągasz coś. Osiągasz mądrość zaufania. I ta mądrość zmienia wszystko. Czwarta rzecz, którą powinieneś powiedzieć Duchowi Świętemu przed snem, to: Duchu Święty, kieruj moimi snami. Mów do mnie w nocy. Pokaż mi mądrość, którą potrzebuję, aby jutro być bardziej podobnym do Chrystusa. Przywróć mnie do zdrowia, ducha, umysłu i ciała. Czy wiesz, że starożytni czytelnicy Biblii, zarówno Żydzi, jak i pierwsi chrześcijanie, wierzyli, że Bóg mówi do nas w snach? To nie jest zabobonne. To jest biblijne. Czytaj historię Józefa. Czytaj historię króla Nabuchodonozora. Czytaj historię świętego Pawła. Wszyscy oni doświadczyli przesłań od Boga w nocy. Czemu my, dzisiejsze pokolenie, przestaliśmy wierzyć, że Bóg może nam mówić w snach? Po co tracimy to źródło mądrości? Kiedy powiesz do Ducha Świętego: kieruj moimi snami, mów do mnie, otwierasz kanał komunikacji, który zawsze był dostępny, ale który zaniedbaliśmy. I wtedy, o ile jest to dziwne, zaczynasz mieć sny, które coś znaczą. Sny, które pokazują ci odpowiedzi. Sny, które ukazują ci kierunek, kiedy budzisz się. To jest rzeczywistość, którą doświadczają ludzie codziennie, kiedy zapraszają Ducha Świętego do ich nocy. A teraz piąta i ostatnia deklaracja, którą musisz powiedzieć Duchowi Świętemu, ta, która wszystko zmienia, to: Duchu Święty, wiem, że prowadzisz moją duszę do nieba. Znowu potwierdzam, że moja wiara jest w Tobie. Moje życie należy do Chrystusa. Jestem bezpieczny w Jego krwi, w Jego łasce, w Jego miłości. Śpię w pokoju, ponieważ znowu jestem w Jego rękach. To nie jest sama modlitwa. To jest oświadczenie. To jest deklaracja wiary. To jest powrót do fundamentu, który trzyma wszystko razem. Widzisz, Polacy przeszliśmy przez tak wiele. Straciliśmy tak wiele, ale nigdy nie straciliśmy naszej wiary. Ta wiara, ta najgłębsza, najtrwalsza wiara, to jest to, co trzyma nas. To jest to, co zmienia noce z cierpienia na pokój. To jest to, co zmienia groźne sny na sny pełne światła. Kiedy powiesz te słowa, kiedy naprawdę, szczerze powiesz, coś czujesz wewnątrz. Czujesz, jak Chrystus przywija cię do siebie. Czujesz Jego bezpieczeństwo. Czujesz Jego obietnicę. I wtedy, och, wtedy możesz spać. Prawdziwie spać.
Bez koszmarów, bez niepokoju, bez strachu, tylko spokój, tylko obecność Boga, tylko moc Ducha Świętego, chroniącego twoją duszę przez całą noc, aż do rozjaśnienia. Teraz pozwól mi podzielić się czymś, czego wiele osób nie wie. Te 5 deklaracji nie są tylko po to, aby poczuć się lepiej. Są potężne, ponieważ otwierają drzwi Królestwa Duchowego. One wzywają obecność Ducha Świętego w sposób, w jaki kilka praktyk może to zrobić. Myśl o tym w ten sposób. Przez dzień jesteśmy zajęci. Nasze umysły są w wielu miejscach. Walczymy, pracujemy, martwimy się, rozpraszamy się. Ale wieczorem, gdy kładziesz głowę na poduszce i szepczesz te słowa, gdy naprawdę je czujesz, tworzysz świętą przestrzeń. Przestrzeń, gdzie Bóg może pracować bez przeszkód. Przestrzeń, gdzie może dojść do uzdrowienia. Przestrzeń, gdzie transformacja jest możliwa. Chcę Ci opowiedzieć historię. Kilka lat temu otrzymałem wiadomość od mężczyzny mającego 53 lata. Obejrzał podobne wideo i postanowił spróbować. Przez tydzień każdej nocy szeptał te 5 rzeczy do Ducha Świętego. W pierwszych 2 dniach nic szczególnego się nie stało. Ale trzeciej nocy spał lepiej niż przez 10 lat. Czwartej nocy miał sen. Sen, w którym widział swojego ojca, który umarł 20 lat wcześniej. Jego ojciec po prostu go przytulił i powiedział, że jest z niego dumny. Obudził się płacząc, ale nie ze smutku, z uwolnienia, kontynuował praktykę. Tygodnie później zadzwonił do córki, z którą nie rozmawiał przez 3 lata. Pogodzili się. 3 miesiące później zostawił pracę, która go powoli zabijała, i znalazł cel w wolontariacie w kościele. Rok później był człowiekiem transformowanym, a wszystko zaczęło się od tych 5 prostych deklaracji szeptanych w ciemności jego pokoju. Wiesz dlaczego? Ponieważ gdy zapraszasz Ducha Świętego do swojej nocy, nie prosisz tylko o odpoczynek. Otwierasz się na transformację. Mówisz Bogu: ufam Ci, się poddaję, zrób we mnie to, co musisz zrobić. A Bóg nie może temu oprzeć się. On biegnie, aby spotkać kogoś, kto się poddaje. Ale pozwól mi być jasny, to nie jest magia. Nie będziesz powtarzać te słowa i obudzisz się jutro jako zupełnie inny człowiek. Tak to nie działa. Działa poprzez konsekwencje. Działa poprzez wiarę. Działa dlatego, że noc po nocy budujesz relację z Duchem Świętym. Tworzysz otwarty kanał dla Jego pracy w twoim życiu. Niektórzy z was myślą, ale co jeśli zapomnę dokładnych słów? Co jeśli nie powiem to idealnie? Pozwól mi ci powiedzieć, Bóg nie dba o perfekcję. Bóg dba o szczerość. Dba o twoje serce. Słyszy nie tylko słowa, które mówisz, ale znaczenie za nimi.
Tak więc te 5 deklaracji, które ci dałem, są potężne i konkretne. Ale jeśli chcesz to przeformułować własnymi słowami, w prostym polszczyźnie, we własnym głosie, zrób to. Duch Święty zrozumie każde słowo, każdy szept, każdą łzę, która pada, gdy mówisz. Chcę ci również powiedzieć to. Jeśli jesteś kimś, kto ma trudność z zaufaniem Bogu, jeśli jesteś kimś, kto został zraniony, zawiedziony lub po prostu nie czujesz, że Bóg jest rzeczywisty, ta praktyka może być szczególnie potężna dla ciebie, ponieważ gdy jesteś sam w nocy, w ciemności, szeptając te słowa, nie w kościele, nie przed innymi ludźmi, ale sam z Bogiem, coś się zmienia w tobie. Bariera między tobą a Bogiem się zmniejsza. Zaczynasz czuć Jego obecność w sposób, w jaki być może nigdy wcześniej nie czułeś. My, Polacy, jesteśmy narodem głębokiej wiary. To jest w naszych genach. Ale wielu z nas rozwinęło relację z Bogiem, która jest formalna, odległa, oparta na tym, czego nauczyliśmy się w Kościele, zamiast na tym, co naprawdę doświadczyliśmy. A to smutne, ponieważ Bóg chce być blisko ciebie. Chce, abyś poczuł Jego obecność. Chce, abyś Go poznał. Te 5 deklaracji, one przenoszą Boga z królestwa abstrakcyjnych idei do królestwa rzeczywistego doświadczenia. Zmieniają twoją noc z czegoś, co trzeba znieść, na coś do doświadczenia. Doświadczenie z Duchem Świętym. Teraz pozwól mi podzielić się czymś bardziej praktycznym. Jak powinieneś to robić? Kiedy powinieneś to robić? Najlepszy czas to tuż przed snem, gdy jesteś w łóżku, wygodnie, w stanie odpoczynku. Możesz szeptać te słowa. Możesz je po prostu myśleć. Niektórzy ludzie lubią pisać w dzienniku, piszą każdą deklarację, a potem medytują nad nią. Inni ludzie wolą mówić na głos, nawet jeśli to szept, ponieważ w głosie jest moc. Bez względu na to, jaką formę wybierzesz, ważna jest intencja. Ważne jest to, że deliberatnie tworzysz moment sakrum, moment, który należy tylko do ciebie i Boga. Czasami, zwłaszcza w pierwszych dniach, możesz nie czuć nic szczególnego. Możesz myśleć, cóż, to nie działa. Ale ufaj procesowi, ufaj, że Duch Święty słyszy. Ufaj, że w Królestwie Duchowym dzieje się coś, nawet jeśli nie potrafisz tego zobaczyć lub poczuć natychmiast. Wiesz, to jak rośliny. Sadzisz nasienie, a przez dni lub tygodnie wszystko, co widzisz, to ziemia. Nic się nie dzieje lub tak się wydaje, ale pod ziemią korzenie rosną, całe życie się rozwija. A potem nagle pęd przebija powierzchnię i zdajesz sobie sprawę, to działo się przez cały czas. To jest to, co się dzieje, gdy praktykujesz te 5 deklaracji. Dzieje się coś, jesteś przywracany.
Jesteś uzdrawiany, jesteś prowadzony, jesteś transformowany. A potem jeden dzień się budzisz i zdajesz sobie sprawę, lepiej śpisz, mniej się martwisz, jesteś bardziej cierpliwy, masz więcej pokoju. I myślisz, jak to się stało? Odpowiedź to, otworzyłeś kanał dla Ducha Świętego do pracy w twoim życiu. Pozwól mi również podzielić się konkretnymi korzyściami, które wiele osób zgłasza po konsekwentnym robieniu tego przez miesiąc, 2 miesiące, 3 miesiące. Po pierwsze, sen dramatycznie się poprawia. Nie będziesz się budzić w środku nocy z lękiem. Będziesz spać głęboko. Obudzisz się wypoczęty. W ostatnich latach dla wielu z nas dobry sen to coraz bardziej rzadka błogosławieństwo, ale gdy zapraszasz Ducha Świętego do swojej nocy, sen wraca. Prawdziwy, głęboki, przywracający sen. Po drugie, będziesz mieć więcej pokoju w ciągu dnia. Nie jest tak, że problemy znikną, nie znikną, ale twoja relacja z problemami się zmienia. Nie jesteś już tak przytłoczony przez nich. Czujesz pokój, który nie potrafisz racjonalnie wyjaśnić, ale jest tam. To owoce Ducha Świętego. Po trzecie, zobaczysz poprawę w swoich relacjach. Będziesz bardziej cierpliwy ze swoją rodziną. Będziesz bardziej przebaczający. Będziesz bardziej kochający. Dlaczego? Ponieważ gdy jesteś wypełniony obecnością Boga, gdy jesteś w stanie przywrócenia, uzdrowienia, naturalnie to promieniujesz na innych. Po czwarte, możesz mieć bardziej znaczące sny. Jak wspomniałem wcześniej, Bóg mówi poprzez sny. Jeśli jesteś otwarty, usłyszysz, a sny mogą przynieść ci wgląd, kierunek, uzdrowienie, potwierdzenie, wszystko, czego potrzebujesz w tym momencie. Po piąte, zaczniesz czuć poczucie bezpieczeństwa, które zostało utracone. Szczególnie jeśli jesteś kimś, kto dorastał w trudnych czasach, kto żył poprzez niepewność, znasz to uczucie bycia zawsze w oczekiwaniu. Cóż, te 5 deklaracji, szczególnie piąta, o twoim bezpieczeństwie w Chrystusie, one przenoszą cię z powrotem do miejsca prawdziwego bezpieczeństwa. Wiesz, że jesteś chroniony, wiesz, że do kogoś należysz, wiesz, że twoje życie ma znaczenie. I wreszcie, a to jest ważne, odkryjesz, że twoja wiara się urzeczywistnia. To nie jest już coś, co odziedziczyłeś lub co przyjmujesz w wierze, bo nauczono cię to robić. Staje się twoje. To twoje doświadczenie. To twoja relacja z Duchem Świętym. Oto więc wyzwanie, które przed tobą stawiam. Nie słuchaj tego wideo i myśl sobie, to miłe. Nie. Chcę, abyś to naprawdę robił. Chcę, aby jutro wieczorem, gdy kładziesz się do łóżka, szeptał te 5 rzeczy do Ducha Świętego. I jutro wieczorem zrób to znowu. I znowu następnego wieczoru. Rób to przez tydzień i zobacz, co się stanie. Tylko jeden tydzień. Wierzę, że twoje życie się zmieni. Ale co ważniejsze, Będziesz doświadczać Boga w sposób, w jaki być może nigdy wcześniej tego nie robiłeś. Zanim skończę, chcę Ci to powiedzieć. Jeśli słuchasz tego wideo i jesteś teraz w ciemnym miejscu, jeśli przechodzisz żałobę, stratę, chorobę, samotność lub jakikolwiek rodzaj cierpienia, chcę, abyś wiedział, że Duch Święty się do ciebie zbliża. On to robi, On czuje twoje cierpienie, cię nie opuścił nigdy. A jeśli tylko szepniesz te słowa, jeśli tylko się dla Niego otworzysz, poczujesz Jego obecność. I ta obecność wystarczy, aby przeprowadzić cię przez noc. Dziękuję ci bardzo, że tutaj jesteś. Dziękuję za poświęcenie mi tych najcenniejszych minut na tę duchową refleksję. Jeśli to wideo dotknęło twoje serce, jeśli czujesz, że musisz to podzielić się z kimś, z członkiem rodziny, przyjacielem, kimś, kto cierpi, zrób to. Podziel się, ponieważ to jest praca Ducha Świętego, przynieść nadzieję, przynieść uzdrowienie, przynieść światło dla ludzi, którzy są w ciemności. I pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Duch Święty jest z tobą, czekając, aż go zaprosisz. Czekając, aż się poddasz. Czekając, aż uwierzysz. Błogosławieństwo Boga spoczywa na tobie, na twojej rodzinie, na twoich nocach. Śpij spokojem, obudź się odnowiony. Żyj swoim życiem, wiedząc, że jesteś kochany, jesteś chroniony, jesteś dzieckiem Boga. Do naszego następnego spotkania.